Że to trochę jest też tak, że jak człowiek porobi różnych takich dzikich rzeczy, to później jest skory i bardziej otwarty do robienia no normalnie takich rzeczy, których, yy, które wiele osób by się nie zgodziło i nie mówię tu tylko o sporcie, tylko o jakichś takich właśnie yy, rozszerzeniu horyzontów umysłu i ja to lubię, bo mój umysł staje się wtedy otwarty na więcej, dlatego też wam polecam wyzwania. Każdy ma swoją miarę, nie musi to być dwieście kilometrów, ani Double Ironman, Ultraman czy jakieś tam wariackie pływania. Każdy ma swoją miarę i powinien się właśnie ją mierzyć. I o to chodzi. Witam w ten piękny poranek. Niestety stwierdzam, że jest to pierwszy dzień po ponad tysiąc dwieście osiemdziesięciu kilometrach, że bolą mnie nogi. <laughs> No złapałem jakieś zakwasy, no ale wczorajszy dzień nie był łatwy. Ale siadamy zaraz do szejka i jest strategia te, również na ten dzień. Najważniejsze to walnąć dużo kalorii i, i to takich szybko przyswajalnych. Druga rzecz, no to wykorzystać jednak stymulanta, czyli kofeinę. W moim przypadku, tak jak wspominałem, zawsze to działa w ten sposób, że ym, uśmierza ból. Te są najlepsze banany. Patrzcie, takie kropeczki delikatne, mega słodziutkie, fajne. Myślę, że to yy, yy, dla, w moim odczuciu yy, najlepsze, najdojrzalsze i najlepszy okres właśnie dla nich. Och, jak pięknie. No powiedzmy cztery banany, każdy po trzydzieści gram y, węglowodanów, to y, mamy sto dwadzieścia węglowodanów z samych bananów, razy cztery to pięćset kalorii. No i do tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zróbmy szesnaście daktyli. I jeszcze podlewamy to wszystko mlekiem. No i sprawdziłem. Jeden daktyl to piętnaście kalorii, pięć gram suszony, trzy i trzy dziesiąte grama węglowodanów. No więc spoko. No i podlewamy. Znaczy mało trochę, ale no cóż, nie ze wszystkiego da się wyrzeźbić nie wiadomo ile kalorii.
No myślę, że zagryzę czymś jeszcze takim twardszym po zjedzeniu i po kawce, żeby nie bełtało mi się. No i jedziemy, ale ogólnie to im szybciej to się zje, tym yy, wypije, tym szybciej to się wchłonie i, i to też jest taki plus, że to się szybko wchłania i, i przychodzi moc. Kolejna bardzo pozytywna rzecz. Wróciłem do pierwszej dziesiątki. Dzisiaj na pewno jest już przeładowany y, to, że y, wszyscy, a pewnie nie widać, y, no jestem w pierwszej dziesiątce. Y, mm, wszystkie strefy czasowe na pewno wrzuciły swoje y, wyniki. No i ja jestem w pierwszej dziesiątce, także wracam. Szkoda trochę tego jednego dnia, gdzie byłem zatruty. No i zrobiłem tylko czterdzieści kilometrów, <laughs> zabrakło tych dwustu. Wtedy byłaby cały czas pierwsza trójka tutaj. Niestety widzę jednego, jest taki gość, Peter Horvat i Cervelo P H D jeżdżą tak równo każdego dnia, że to aż strach się bać. No ale ja to mam szacun właśnie, bo tu inni to widzę, że trochę są nie, niektórzy oszukują i niekoniecznie to jest rowerowa jazda. No ale też jest parę osób, które wskoczyło teraz do tej dziesiątki, bo był na przykład w Rosji brewet na tysiąc sześćset kilometrów. No więc to trochę tak nie jest źle, ale powalczyć trzeba jednak o te, o te miejsce, więc póki piłka w grze na trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób, znowu pierwsza dziesiątka. No to jest to motywujące i jakby swoją motywację dobrze odnaleźć. Jak zresztą wiecie, to mnie motywują. Ciężko mnie zmotywować do czegoś, ale jak się zmotywuję i są fajne rzeczy, to wtedy się jestem bardzo zmotywowany. Też się już nauczyłem, to też polecam, że niekoniecznie robić rzeczy, które być może są fajne, tylko te, do których się jest przekonanym i nie tracić czasu na te głupie. I tak teraz pewnie widzicie, jakby montaż stracił, ale wolę wypuszczać, coś robić, zejść z perfekcjonizmu po to, żeby, no nie wiem, no żeby dzielić się tym, co robię, bo jednak lubię to. Aczkolwiek trochę bym chciał mieć ładniejsze i z muzyczką więcej, no ale cóż, lecimy dalej.
Może tego nie czuć, ale jest chłodno i wieje. Teraz jesteśmy na balkonie, więc ogólnie to może widać, no ale uginają się tutaj liście, więc będzie hardcore. Przed chwilą właśnie wyszedłem na balkon to sprawdzić. No i powiem szczerze, że dzisiaj znowu chyba będzie dzień walki, no ale takie jest życie, trzeba będzie zadbać o kontrolę mózgu nad ciałem. No ale żeby mieć kontrolę mózgu nad ciałem, to postanowiłem, że żeby sobie ułatwić życie, codziennie właściwie smaruję i staram się już to robić yy, przy każdej jeździe. Yy. No i czyszczę łańcuch tak wstępnie, może nie między tymi, ale muszę zrobić czyszczenie między, yy, między tymi łączeniami. Najlepiej jest rozpiąć ten łańcuch, ale mm, zobaczę. Jak się będę dzisiaj strasznie męczył, no to będę się starał te dwie setki zrobić, ale nie więcej. No i pojadę tutaj do kolegi, który mi pomoże, mam nadzieję, no, od środka też rozpiąć łańcuch i go wyszejkować. Ale niestety zapowiada się wojna. Ale dźwięk koła piękny. No nic. No dobra. No to myk. Jak widać, nie jeżdżę na najwyższym, na sto piątce. Moim zdaniem to nie ma sensu, tym bardziej jak się jeździ duże kilometry. Ja ogólnie nie jestem wielkim fanem sprzętu. No trochę zacząłem inwestować, ale ym, nie wiem, mam takie, taki dysonans pozakupowy trochę, że nie czuję wartości tego kupowanego sprzętu. Z kół się bardzo cieszę, bo rower <laughs> wygląda ładnie. No i faktycznie rower jeździ na nich dużo szybciej. Ale żeby tam inwestować w jakieś Ultegry czy Dura Ace'y, to jeszcze chwilowo chyba nie jestem na to gotowy. Och, ale będzie wojna. No ale też chciałem pokazać. To jest tak zwany słowiański przykuc.
Wciąż mogę go robić. To taki tam bazę rozciągania też powinienem wam kiedyś pokazać, bo też robię codziennie i to jest spoko. O, na przykład takie wygibasy sobie, słowiański przykuc i tak się rozruszać na boki, żeby rozluźnić sobie biodra i rozciągnąć właśnie, yy, rozciągnąć sobie, proszę ja was, yy, kręgosłup jak najdłużej, żeby był jak najdłuższy. No to to jest najlepsza opcja i to jest taka podstawowa, którą powinien robić każdy, ale są osoby, które tak kucnąć nie mogą. No ale to trzeba wytrenować. Ja zawsze byłem jakoś rozciągnięty i dbam o to rozciąganie. No i to też jest jedna z rzeczy, która pomaga wam jeździć bez kontuzji. No i to właśnie polecam, żeby jeździć bez kontuzji, <laughs> bo można wtedy jeździć więcej, szybciej i mocniej. Wiadomo, że zawsze to takie odczucie tam, że po czasem takim mocnym pier- pierdzielnięciu, jak macie mocniejszy jeden trening, to zaczyna coś tam boleć, tak drętwieć, no ale to jest normalne, bo yy, wprowadzacie taki głębszy, mocniejszy bodziec i coś się musi zadziać w organizmie, no ale jak macie dobrą mechanikę i wszystko sprzyja temu, no to temu, żeby się ruszać więcej, mocniej, no to luz, nie? A jak nie, no to się łapie kontuzję. No ja o rozciąganie całe życie mocno dbałem. Po każdym treningu. Może nie po każdym, ale po prawie każdym, żeby nie oszukać. No i to jest taka podstawa, więc się rozciągajcie. Ym, zaraz wam powiem, jaki jest plan na dzisiaj, żeby się nie zajechać i zrobić to dobrze. Aczkolwiek mm, ostatnio też miałem jakiś plan, ale czasem impuls mnie pociągnął, zrób to, zrób tamto. No i zrobiłem trochę inaczej, ale plan jako taki jest, więc zaraz wam o nim opowiem. Ubieram się i jedziemy. Siema mordy już z fury, albo dopiero, no chwilę jeszcze po tym śniadaniu musiałem się otrząsnąć i dojść do siebie. No niestety tak czasem jest, że jak się ma muła, no to ciężko jest ruszyć dupę. Yy... Otóż dobra, jaka jest strategia jazdy? Tak krótko, o kurde, zimne buty, mokre trochę. Strategia jazdy jest taka, że postaramy się dzisiaj pojechać trzy cztery razy po sześćdziesiąt klocków. Może niepełne sześćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem. Po każdej tej jeździe zrobić e, godzinkę przerwy, dać dupie odpocząć e, obtarcią, przetarcią, nasmarować się jeszcze raz, wykąpać się, żeby się trochę zresetować.
Eee, no i myślę, że to powinno dzisiaj w miarę zagrać, bo najlepiej, najlepiej nie jest. Jakby, no pierwszy raz mam takie zakwasy i mnie trochę boli, ale wydaje mi się, że to zmiana <laughs> temperatury. Nie jestem stary, ale przy wysiłku to to trochę czuć, nie? Że yy, było gorąco, całe te ścięgna mięśnie dostawały dużo ciepła, wody w deszczu, a teraz zrobiło się wciula zimno. No jeżdżę z odkrytymi nogami, no ale ja tak jeżdżę zawsze, nie? Więc jakby te zmiany pogody też dają popalić. O, jakie kurde mam fajne przemyślenia. No i dzisiaj no, będzie ciężki, długi dzień, mm, powoli. No i takie właśnie to najważniejsze dzisiaj, pogodzić się z czasem, że jest on przeznaczony na jeżdżenie, yy, nic innego, no i pogodzić ciało z umysłem. No właśnie, to takie najciekawsze to mnie to trochę tak fascynuje właśnie. Mm. No żeby pogodzić się z tym czasem zawsze, że on płynie i płynie. Jakby miałbym co robić i to z fajnych rzeczy również, jakbym nie jeździł na rowerze, ale yy, no to jest też challenge i wyzwanie i to też jest takie ciekawe pod tym względem, żeby w czymś wytrwać, yy, udowodnić coś sobie. Już tam kij z tymi miejscami dobrze jest, bo jest, no ale jak mówię, jakby się udało sześć tysięcy kilometrów po dwieście dziennie, no to byłoby fajnie, no i wtedy mam nadzieję zrobiłbym również, poczuł, że zrobiłem coś dla siebie i tak odbudowująco. O. No, ciężko też oddycham, jak widać, ale to nic złego, czasem ciężko trzeba oddychać. No, więc teraz mocno yy, nadciągnę swój umysł, mam nadzieję, przez te trzydzieści dni, jeśli wytrwam. I jak wytrwam, yy, no to taki człowiek jest później taki silniejszy, że jest w stanie, yy, no że korzysta z większych zasobów swojego umysłu, bo tak to tam, no też gadają, że z pięciu czy z dziesięciu procent się yy, tego swojego umysłu człowiek używa, a tu jak przy takim wyzwaniu, no to się nagina tą rzeczywistość. No ja to czuję, ja to czuję, to nieraz czułem, że jak się robi coś takiego większego i, i więcej, to później człowiek jest jednak zdolny do troszkę innych rzeczy, co <laughs> efektem widać właśnie, że No mnie to tak pociągają teraz coraz większe takie wyzwania, aczkolwiek takie trafiające dla mnie. No i to tak. Dobry. Ale miałem bombę straszną przed chwilą. Nawet nie byłem w stanie tego nagrać. Yy, tak mnie telepało, no dużo tam przyjąłem tych węgli, tą kawę i mnie tak wypukało pewnie nagle. No ale jakby dla mnie yy, nie jest to normalne, ale no zdarza się czasami właśnie. Ach, musiałem chwilę przystać, teraz magnezu sobie trochę łyknę. No i tak mogę powiedzieć, początek trochę tak nietęgo. To znaczy oszukiwały nogi, że są zakwasy, czuję się dobrze. Jadę troszkę lżej. Ten początek. Mm, może z tym wiatrem nie jest też tak tragicznie. No ale teraz będę jechał więcej pod wiatr, więc zobaczymy. Ehm, kurde. Miałem coś ważnego, ale zapomniałem, jak się ten mnie wypukało. To co jeszcze w sumie chciałem y, y, nadmienić, <laughs> dodać do tamtego, co mówiłem w furze, że to trochę jest też tak, że jak człowiek porobi różnych takich dzikich rzeczy, to później jest skory i bardziej otwarty do robienia no normalnie takich rzeczy, których, yy, które wiele osób by się nie zgodziło i nie mówię tu tylko o sporcie, tylko o jakichś takich właśnie yy, rozszerzeniu horyzontów umysłu i ja to lubię, bo mój umysł staje się wtedy otwarty na więcej i dlatego też wam polecam wyzwania. Każdy na swoją miarę, nie musi to być dwieście kilometrów na dzień, Double Ironman, Ultraman czy jakieś tam wariackie pływania. Każdy ma swoją miarę i powinien się właśnie ją mierzyć. I o to chodzi. Pierwsza runda dobiega końca. Może i dobrze, bo coś się święci, ale mam nadzieję, że nie będzie padać. Zaraz sprawdzimy pogodę, jak dojadę na miejsce. O, no i ważne, żebym pamiętał, żeby napompować koła. Tak na wszelki wypadek też sprawdzić. No, przerąbane z ciężarówkami, ale chłopaki też jeździć muszą. Jest takie dziwne uczucie, jak się chodzi po tylu kilometrach, że tak nogi kopią do przodu. No, coś czuję, że już mi kropi, więc w porę zjechałem. Oby popadało i wyschło. I żebym mógł wracać, musiałem wrócić po telefon. Oj, bo zapomniałem. Re, Aloha dziki, witam. Już na drugiej rundzie. Yy, szybka zmiana, zmiana portek. Yy, po to, żeby inaczej się dupa obcierała. No i jedziemy dalej. Yy, zobaczymy, czy splitowane jazdy, ale już czuję, że dobrze mi robią, bo jednak jest taka świeżość w głowie. No i taki umysł zresetowany, że już po odpoczynku. No ale mam nadzieję, że dupa się troszkę podgoi dzięki takim zabiegom. Lubię tą trasę, którą teraz jadę, tylko ma takie odcinki, że aż... No, uwaga, wrzucam biegi. Ma takie odcinki, że rowera troszkę szkoda, no ale jakoś tak miło i dość szybko płynie czas. Kuźwa musiał wyjechać. Kuźwa, pogoda się zesrała, najgorzej, że mało kilometrów jeszcze zrobione. No póki co stanę chwilę i poczekam, zobaczymy, co się będzie działo. No tak chwilę przeczekałem, no i przestało padać. Kulturalnie, z dwadzieścia pięć minut odstałem. Najgorzej, że czas ucieka, nie mam kilometrów narobionych. A robi się późno i nie mam światła frontowego. Ech. No i tak po deszczu to tak piździ. Piździ tak. Jadę, muszę założyć na nogi dzisiaj nawet zaraz osłony, bo czuję, że chłodek im doskwiera. Aloha dziki, kolejna runda za mną, przestało troszkę padać, ale pizga. Zaraz założę sobie inną koszulkę, bluzę, kurtkę w sensie, przeciwdeszczówkę. No dzisiaj będzie troszkę dłuższy dzień, no ale się opitalałem z rana. A y, support przywiózł trochę jedzenia. I tutaj jest tak, pad thai z dwieście pięćdziesiąt gram makaronu. Tutaj zapiekanka z brokuła z makaronem soczewicowym. Tutaj jest makaron ryżowy. Tutaj pancake'i z tofu z dodatkową warstwą mm, daktyli. No i tu mamy fasolkę, lubię sobie czasem poskubać, ale to nie na teraz, tylko na wieczór. No i yy, pomidorówka z fasolą. O, to pokrótce tyle.
Aha, jeszcze mam jeden makaronik. No i arbuza. Nie jest źle, nie jest źle. Dobra, zmieniam gacie, smaruję i jadę. Niby mały deszcz, ale jak kropi i kropi, to jak technika tysiąca chińskich nacięć. Nacina się powoli, delikatnie, czyli kropla do kropli, no i później pach, całe ciało boli. No tutaj taka anegdota, że tysiąc nacięć, tysiąc kropli. O, no to człowiek cały mokry się robi. O. Wczoraj wiozłem was przy zachodzie słońca, dokładnie w tym samym miejscu. No, dzisiaj tego zachodu słońca brak. Śmiech przez łzy. Taki zabawny jest. Ojej. No mimo wszystko teraz zostało mi do bazy jakieś dwadzieścia. Później jeszcze pojadę siedemnaście tam i z powrotem. Muszę obczaić na jutro jakieś trasy. Potrzebuję pętli. Małej pętli dwadzieścia kilometrów blisko bazy i będzie gitara. Ach, kończymy dzień ósmy, chciałoby się powiedzieć. W deszczu, uśmiechu. No i pogodzie też by się chciało powiedzieć. Nie jest tak do końca, bo praktycznie nic się w tym nie zgadza. sto siedemdziesiąt jeden i osiem. Potrzebujemy jeszcze dwudziestu ośmiu kilometrów. Te sprawy się komplikują. Jest ciężko. Pada. Dzisiaj tak y, ciężko jeździłem. No mówiłem wam, początek dnia, troszkę to, tamto. Y, no i na światłach muszę się przyznać, tam nie pogasiłem nieraz y, zegarka, coś tam, więc średnia może być troszkę gorsza, ale kij ze średnią, kiedy cel się realizuje. Proszę bardzo, światełko.
Humor jest. Trochę mokro w środku, w bluzie, ale kij z tym! No i też późno, zaraz wam powiem, która. dziewiętnasta pięćdziesiąt jeden, kuźwa. No, nogi mnie bolały z rana. Pierwszy raz. Po, po siedmiu dniach jeżdżenia. No więc troszkę posiedziałem. I się zbierałem ciężko. O. Muszę wam też pokazać kiedyś y, zbiór y, rozciągań. Już za dużo nie będę filmował, jeszcze się pożegnamy później. Zobaczymy, jak pójdzie. Ale trzeba wsiadać i jechać. Cieszę się, że się jednak przebrałem, bo to tak się zaciska człowiek, jak jest wilgotny i jak mu się robi zimno, że to jest masakra, ludzie, to jest jakaś masakra, no. Sombrero jeszcze brakuje. Jedziemy. Jaja będą. Znaczy nie jaja. Ważne, żeby to szybko załatwić i, i zjechać sobie. Jednak po przejechaniu dwóch kilometrów zdecydowałem się wrócić. Pierwsze co w sumie stwierdziłem, miałem stację blisko. No i że trzeba będzie łańcuch wyczyścić zajebiście. I kupiłem coś, co się nazywa krwawym kołem. Yy, krwawe koło, ponoć zajebiste, do czyszczenia felk ogólnie. Yy, lakierowanych, więc nie powinno się popsuć, więc pierwsza rzecz, którą jutro tak czy inaczej przed jazdą muszę zrobić, to umyć dobrze łańcuch, wyczyścić. Yy, no i na dzisiaj kończymy. No, nie zabezpieczyłem dwóch stówek, ale, ale jako tako wyszło. Eee, muszę trochę popracować nad trasami jeszcze raz. Takie kiczowe dni i słabe. No i wracam, żeby sobie wyprać wszystko. Masę dzisiaj ubrań zużyłem. Padający dzień, trochę ciężki, no ale tak się też zapowiadał. No i ciężkie nogi. Na koniec jeszcze dodam, że na ostatnią rundę założyłem już yy, rękawki też na nogi, bo już tak czułem, że te kolana, ścięgna, to to wszystko dostaje. Też jest narażone na temperaturę, więc o to też należy gdzieś tam zadbać. No i spoko. Yy, to tyle na dziś. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Krwawe, krwawy łańcuch.